Dzień dobry, słuchacze, oglądacze. Dzień dobry, Bóg jest dobry. Słowo Boże z Księgi Przysłów Króla Salomona. Kto ucho odwraca, by prawa nie słyszeć, tego nawet modlitwa jest wstrętna. Także słuchaczu, oglądaczu, czy jesteś człowiekiem, który modli się, woła do Boga? Czy twoje modlitwy podobają się Bogu, czy są wstrętne? To możesz wiedzieć tylko wtedy, kiedy porównasz twoje modlitwy, to o co prosisz, jak prosisz, z tym, co jest napisane w Słowie Bożym. Na przykład, podam przykład. Dziękujesz za posiłek jesz, tak? Będziesz jadł posiłek i dziękujesz za wieprzowinę, za coś, co jest nieczyste, co jest obrzydliwe, jeżeli chodzi o robienie z tego pokarmu. Obrzydliwe dla Stwórcy, bo on tego nie stworzył do jedzenia, stworzył to jako taki biologiczny worek na śmieci. Taką szambiarkę. Ty za to Bogu dziękujesz. No to twoja modlitwa jest wstrętna, ponieważ jest niezgodna z Bożym prawem. Jeżeli jeszcze do tego będziesz odwracał ucho, żeby w ogóle nie posłuchać na ten temat i nie wziąć sobie do serca, dlaczego Pismo mówi to, co mówi, dlaczego Bóg pewne rzeczy zaleca w swoim słowie, na przykład, żeby świętować sobotę jako święty dzień w tygodniu, w dekalogu, dlaczego Bóg, nasz Stwórca, tak mówi, z czego to wynika? A ty odwrócisz swoje ucho, żeby nie słuchać tego, co mówi Słowo Boże i pójdziesz za tradycją, którą ci wpojono, to twoje modlitwy są wstrętne. Podobnie dalej, kochani. Jeżeli ktoś tak chce tak ewangelizować, budować Królestwo Boże na ziemi, to dobrze. Ale jeżeli tak się modli, żeby Bóg budował Kościół chrześcijański, to twoje modlitwy są najzwyczajniej wstrętne w końcu są dla Boga. Jeżeli znasz trochę Słowo Boże, to wiesz, że w Dziejach Apostolskich w 17 rozdziale jest napisane, że Bóg puszcza płazem czasy niewiedzy. Ale teraz wzywa, puszczał płazem czasy niewiedzy, ale wzywa teraz wszystkich ludzi, aby się opamiętali. Bo wyznaczył dzień, w którym będzie sądził wszystkich ludzi przez męża, którego ustanowił w tym celu. Człowieka, którego ustanowił w tym celu, swojego własnego syna. To jest Bóg, który stał się człowiekiem. Przyjął postać człowieka. I on będzie sądził ludzi. A potwierdzone to zostało przez wskrzeszenie go z martwych. Ale mam na myśli, że Bóg puszczał płazem czasy niewiedzy w swej cierpliwości. Znowu, w pierwszym liście Jana jest mowa o dzieciach, o młodzieńcach, o ojcach. Napisałem wam dzieci, Napisałem wam młodzieńcy, napisałem wam ojcowie. Są pewne etapy duchowego wzrostu, gdzie toleruje się pewne zachowania i praktyki u dzieci, ale one nie będą już tolerowane u młodzieńca, a tym bardziej nie będą tolerowane pewien poziom ignorancji, braku zrozumienia, nie będzie tolerowany u ojców. Tak? Poznajemy miłość Boga Ojca, jesteśmy dziećmi. Potem Słowo Boże obficie mieszka w nas, jesteśmy mocni w Bogu, jesteśmy młodzieńcami. Potem poznajemy głębiej tego, który jest od początku, Jego cierpliwość, Jego wstrzemięźliwość, powściągliwość, Jego sprawiedliwość i nieugiętość również. Stajemy się powoli ojcami. Więc nie może tak być, że człowiek jest 20 lat, jest jakimś tam liderem tak zwanym chrześcijańskim, modli się o to, żeby Bóg budował Kościół chrześcijański. Trzeba przejrzeć na oczy. Kościół chrześcijański jest wymysłem ludzi. Jeżeli ktoś się modli niezgodnie z proroctwami biblijnymi, to jego modlitwa jest wstrętna. Niezgodnie z prawidłami, prawami, które Bóg ustalił, jego modlitwa jest wstrętna. Piąta Mojżeszowa, 13 rozdział. Mówi, jak rozpoznać fałszywego Mesjasza. Piąta Mojżeszowa, 13 rozdział. Według nauki Kościoła chrześcijańskiego, szeroko pojętego, ten ich Zbawiciel, Jezus Chrystus, jest fałszywym prorokiem opisanym w 5 Mojżeszowej w 13. W 13 rozdziale, 5 Mojżeszowa, 13 rozdział. Faktyczny Mesjasz Pan nie przyszedł zbudować Kościoła chrześcijańskiego, ale przyszedł uczyć Torę. I przyszedł odrestaurować namiot Dawida, który popadł w ruinę. Odrestaurować Zjednoczone Królestwo Izraela. I teraz, jeżeli moje modlitwy są zgodne z wolą Bożą objawioną w Piśmie Świętym, wtedy okej, te moje modlitwy się podobają Bogu. Ale jeżeli ja odwracam moje ucho, by nie posłuchać, co prawo Boże i prorocy mówią, co naprawdę Pismo Święte mówi, nie przekłady, interpretacje ignorantów popełnione. To jest przestępstwo, co ci ludzie zrobili z przekładami Pism Świętych, niektórzy ludzie, to jest najzwyczajniej przestępstwo. Więc musimy się upewnić, że nasze modlitwy są zgodne z wolą Boga, zgodne z Jego prawami i wtedy możemy wiedzieć, że one mają upodobanie w Jego oczach. A jeżeli nie są zgodne z Jego wolą, to są wstrętne. Jeśli ktoś dziękuje za posiłek, a ten posiłek jest niezgodny z dietą Bożą opisaną w Biblii, to taka modlitwa jest wstrętna. Tym bardziej, jeżeli w arogancji swojej i w pysze człowiek będzie odwracał ucho, aby nie posłuchać. Dlaczego Bóg zaleca, aby pewnych zwierząt nie spożywać, nie traktować ich jako pokarm?
Podobnie dlaczego Bóg wyznaczył pewne szczególne dni, Jego święte dni, Jego własne święte dni, nie jakichś ludzi dni, Jego dni, jako święte, jako wybrane, szczególne. Dlaczego? Jeżeli ktoś nie chce nawet tego zrozumieć, odwraca ucho, aby nie posłuchać, co mówi Boże prawo. A dalej dziękuję Bogu za Merry Christmas i za Wielkanoc i inne wymyślone przez ludzi obrzędy i ceremoniały, to taka modlitwa dla Boga jest wstrętna. W ogóle sobie pomyślałem, że religia czyni w oczach świata, czyni Boga głupcem. Pokazuje, że Bóg jest głupi. Tak religia robi chrześcijańska. Biblia tak nie objawia Boga. Biblia objawia konsekwentną istotę, która mówi słowo i to słowo nie wraca do niego puste, tylko wykonuje pracę. I jego słowo wykonało pracę w moim życiu, taką pracę, że jego słowo mówi Amosa 3:7. Jahwe nie mówi, nie uczyni nic na ziemi, dopóki nie zapowie swoim sługom prorokom. Więc jak przestudiowałem pisma prorockie, to Bóg mówi, że przez Mesjasza Pana przyjdzie, odbuduje zjednoczone Królestwo Izraela. I potem dlatego Jakub zaczyna swój list od pozdrowień dla 12 pokoleń Izraela w rozproszeniu. 12 pokoleń Izraela w rozproszeniu jest to ciało Mesjasza, winnica Pana Zastępów. Wszystko pasuje, wszystko gra. Nie potrzebujemy żadnego kościoła chrześcijańskiego, żeby zrozumieć całą wewnętrzną logikę Słowa Bożego. Ale jeżeli ktoś ucho odwraca, aby nie posłyszeć, co naprawdę mówi Słowo Boże i co Bóg zapowiedział przez proroków, to jego modlitwy o to, żeby Bóg budował coś, czego nigdy nie zapowiedział, że będzie budował, są najzwyczajniej wstrętne. I dlatego w którymś momencie dochodzi do sytuacji, gdzie Bóg sprzeciwia się ludziom, którzy dalej utrzymują, nie chcą dojrzeć i dalej utrzymują, że są w kościele chrześcijańskim. Chcą na siłę pozostać na etapie dziecięctwa. No, czas wydorośleć, zmądrzeć i zacząć Biblię traktować jako całość. Bo całe słowo jest tchnione przez Boga, dobre do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowania w sprawiedliwości. Cały dekalog, całe Słowo Boże jest dobre do wykrywania błędów. Jak biorę Pismo Święte i tam jest napisane, żeby świętować, odpoczywać, nie pracować w sobotę, To się po prostu chcę do tego zastosować, tak? A jeśli ktoś mówi, że nie, nie, nieważne jaki dzień, to ja biorę Słowo Boże, które jest natchnione i co? Wykrywam błąd takiego człowieka i Słowo służy do poprawy, do wychowania w sprawiedliwości. I poprawiam taką osobę, wychowuję w sprawiedliwości, tak? I taka osoba albo to przyjmie pokornie, albo będzie się buntować i przewrotne rzeczy mówić i wtedy to już się Bóg zajmie i dokona swojego sprawiedliwego sądu nad taką osobą. Halleluja. Kochani, nie odwracajmy ucha, by prawa nie słyszeć. Niech nasze modlitwy będą przyjemne Bogu, Stwórcy nieba i ziemi. Nie sprowadzajmy prawych na drogę występku, wmawiając im różne rzeczy, które są nieprawdziwe, niezgodne z Pismem Świętym, żebyśmy sami w dół nie wpadli, wypełniony ogniem i siarką, tak? Halleluja. Chwalmy naszego Króla, Jahuszę Mesjasza, Jezusa Chrystusa. Tego, który powstał z martwych, żyje i znów przyjdzie. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnym wideo.